Justyna Wojciechowska, T V Reklama, jest ze mną potężny tłumacz. Cześć.
Siemanko, Michał Waleszczyński-Lis, pozdrawiam widzów e, T V Reklama od samego rana.
T V Reklama. Kojarzysz?
Ta.
Tak. <laughs> E, niestety przegrałeś. Nie udało się. czterdziesta piąta min- sekunda, przepraszam, z tego co wiem.
Jezu, tak szybko aż? O Boże.
czterdzieści pięć sekund. Dlaczego tak krótko?
Dlatego, że mój okres przygotowawczy wyniósł czterdzieści osiem godzin.
A, okej. Czyli analogicznie
Ilość, ilość, ilość treningów, których wykonałem w tym czasie, to trzy. Myślałem, że starczy, ale, <laughs> ale nie starczyło.
miałeś bardzo właśnie mało czasu na przygotowanie się. Powiedz mi, czy spodziewałeś się w ogóle, że dostaniesz walkę? Bo jakiś czas temu rozmawialiśmy, znaczy nawet bardzo dawno temu rozmawialiśmy, tak, i, i e, zapytałam właśnie ciebie, czy chciałbyś zawalczyć we Freak Fightach. Powiedziałeś, że tak, ale niestety nie ma na razie dla ciebie przeciwnika.
Tak. E, wiesz co, to nie, nie, do, nie do końca tak jest, bo ze mną jest inny problem, nie?
Bardzo długo nie mogłeś znaleźć tego przeciwnika. I pytanie...
Ja generalnie rzecz biorąc obracam się w środowisku sportowców, e, że tak powiem, prowadzę te wszystkie gale na gołe pięści, nie na gołe pięści i jakoś tak z szacunku do sportowców i tak dalej, byłoby mi mega ciężko na przykład, wiesz, się wyzywać z moim rywalem, jakieś robić sztuczne konflikty, sztuczne dymy, na, na tym się to głównie opiera, więc wiesz, to był problem numer jeden, no i tyle, nie, wiesz, jakoś...
A problem numer dwa?
A problem numer dwa, słuchaj, no myślę, że raczej, no wiesz, musieliby znaleźć jakiegoś ciężkiego debiutanta, nie, co też byłoby dość trudne, albo kogoś, kto by chciał do mnie sztucznie przydymić, ale do mnie sztucznie nikt nigdy nie dymi.
Mhm. Rozumiem. Zapytam ciebie teraz. Kto następny? Na pewno często słyszysz to pytanie, kto następny? Czy masz jakiegoś potencjalnego przeciwnika? Tutaj na tej gali może ktoś?
Eee, następnym moim przeciwnikiem będzie jakiś duży hamburger, którego zaraz zjem. Eee, później następny będzie mój pies, którego mam zamiar przytulić, moje dwa koty, moja żona, którą serdecznie pozdrawiam. No, wiesz co, nie myślę o przeciwniku, myślę bardziej o tym, żeby wylizać rany, coś tam mam troszeczkę z dłonią nie tak, eee, no i brać się bardzo mocno do przygotowań. Bo moje walki zobaczcie już niedługo, bardzo możliwe, że na kolejnej gali CLOUT M M A.
E... Właśnie, na ile walk masz podpisany kontrakt?
Na trzy walki.
Kontrakt tutaj w CLOUT, tak? Dobrze, a czy bierzesz pod uwagę jakąś inną federację?
Nie.
Tutaj zostajesz? Tak. Spodobało się.
Tak.
Dobra. E, jeszcze chciałam zapytać, e, jeśli chodzi o e, Prime M M A. E, jest, byłeś związany z Prime M M A, byłeś, byłeś głosem e, tutaj w Prime. E, powiedz mi, e, jak oceniasz tą federację, bo z tego co wiem, no to tam ostatnio jakieś były e, niesmaczki. Czy, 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 co ty o tym sądzisz w ogóle?
Eee, na temat Federacji Prime M M A nie mam zamiaru się wypowiadać. Powiem tylko tyle, że jeżeli ktoś nie szanuje swojego pracownika, to pracownik odchodzi, a ja odszedłem od Prime.
Mhm.
Okej. A co myślisz o sytuacji z Adrianem Ciosem? E, bo właśnie on powiedział, że nie wpuścili go e, na tą galę. E, oni twierdzą, że to on nie, nie chciał jakby uczestniczyć, jakby nie wziąć tej walki. E, jak myślisz, jaka jest prawda?
E, szczerze mówiąc, to jakaś taka ta kreacja internetowa Adriana Ciosa dla mnie jest na tyle śmieszno, żałosna, chociaż osobiście nic do niego nie mam, bo wydaje się być sympatycznym chłopczykiem, takim, wiesz, miłym, nie? Miłym, spokojnym, nie jakimś tam piekielnym bad boyem, na którego pozuję, więc to wiesz, to nie jest w ogóle moje uniwersum. Ja szczerze mówiąc, jak tam myślę o tych Magicalach, Nikitach, Ciosach,
Okej, ale mimo wszystko bierzesz udział właśnie tutaj w CLOUT, gdzie oni biorą udział, tak? Będą walczyć. E, już walczyli na przykład Nikola, e, więc dlaczego zdecydowałeś się właśnie na, na taką organizację?
e, dlatego tak mówiłem już, że CLOUT bardzo dobrze mnie traktuje, tak? To jest numer jeden. A dwa, że mm, no kurczę, chciałem tego spróbować, nie? Wiesz, no jest kilka powodów. Na pewno powodem też jest duża, duży worek z hajsem, e, chęć sprawdzenia się, jakaś motywacja, żeby wrócić do treningów. Gwarantuję, że od poniedziałku cisnę bardzo mocno, albo od wtorku zobaczymy tylko jak dłonie. No. A też wiesz, a też CLOUT generalnie, no ja pracowałem sobie dla masy przeróżnych federacji i tutaj poziom jakby mm, dbania o zawodnika i tak dalej, e, nie wiem, jest super, no, jest naprawdę rewelacyjny.
A mówiłeś, mówiłeś, że masz problemy z dłonią. E, co się stało?
Nie, no przecież działa. Nie, nic się nie stało, jest okej. Nie, coś tam mi się wymsknęło. Jest dobrze, jest bardzo dobrze. Tak.
E, w której roli czujesz się lepiej? Właśnie w roli tłumacza e, głosu, czy właśnie w roli e, zawodnika freak fightowego?
Mm, najlepiej czuję się w roli mojej własnej życiowej. Czyli w sumie to w każdej, nie?
A czy dużo osób mówi ci właśnie, że masz taki głos e, właśnie, e, może media, medialny, e, medialny w sumie, w radio, może, może właśnie telewizja?
Pracuję od ośmiu lat jako, albo chyba już nawet dziewięciu, jako aktor zawodowy. Pracuję także jako lektor, podkładam głos do reklam, do niektórych seriali na różnych stacjach, że tak powiem, telewizyjnych, więc no, jest to dla mnie jakieś tam kolejne moje narzędzie pracy, nie?
Właśnie jesteś aktorem. Co powiesz właśnie o aferze, która wynikła z Natalią Janoszek, e, bollywoodzka gwiazda. E, czy możesz właśnie coś powiedzieć może o tym? Co uważasz?
Mam tutaj taki bardzo poważny, słuchajcie, teraz apel do wszystkich dziennikarzy, ogólnie rzecz biorąc, przeróżnych portali. Słuchajcie, jeżeli z kimś robicie wywiady, no to róbcie jakiś aż minimalny research, nie? No bo to jest absolutny dramat. Wiesz, no babeczka jest e, mitomanką, tak? E, I też nie można, znaczy to taki paradoks, niby nie można jej tak bardzo dym, e, winić, no bo jeżeli ona jest chora psychicznie, a ja wierzę, że jest, nie? No to w momencie, w którym jeszcze media ją podkręcają, że tak, wow, tak, byłaś w Bollywood i tak dalej, to ona, wiesz, ona jeszcze bardziej się nakręca. Ja od tej afery za każdym razem, kiedy komuś mówię, że jestem aktorem, to chwilę później dodaję, ale takim prawdziwym, takim, który naprawdę występuje w telewizji, naprawdę gra w filmach, wiesz, nie jak Natalia Janoszek. No, czyli ogólnie rzecz biorąc, sytuacja jest takim e, Świetnym obrazem naszego show biznesu, że w dzisiejszym cza- w dzisiejszych czasach wystarczy powiedzieć coś, żeby, wiesz, zbudować wokół siebie jakąś, e, jakąś taką maskę, jaką, jakąś taką sztukę teatralną i ludzie w to po prostu łykają. To jest smutne. To pokazuje, jak, jak bardzo daleko idzie, jak bardzo daleko posuwa się taka totalna degradacja naszej inteligencji umysłów, nie? Że nawet nie potrafimy, wiesz, wyciągnąć jakichś wniosków, tak? Przecież ona w jakimś wywiadzie ktoś się ją zapytał, czy powie coś w hindi, ona powiedziała, że nie. I wiesz, no to nikt naprawdę się nie zorientował, nic, kompletnie. Wiesz, no tak samo to mówienie, że się tam grało w Hollywood, Bollywood, idąc taką samą retoryką, no to ja zagrałem w filmie swoim hollywoodzkim, który nazywa się The Lost Lands. Naprawdę tam jestem, ale można mnie zobaczyć, jak przebiegam z siekierą w tle. Więc no, przepraszam, no to wiesz, idąc jakby drogą Natalii Janoszek, ja powinienem robić z tego posty i wpisywać sobie, jestem aktorem Hollywood, tak? No ale jeżeli mamy odrobinę poczucia własnej wartości i godności, no to raczej takich rzeczy nie robimy.
Brawo dla Krzysztofa Stanowskiego, który właśnie pokazał, że jednak to nie jest prawda i no z tego błędu nas po prostu... E...
Nie powinno tak wyglądać, że trzeba będzie robić jakieś, wiesz, mega mocne śledztwo, żeby czegoś dowieść. No nie wiem, dla mnie jak ktoś mówi, że coś robi, no to ja tak nie do końca w to wierzę, no to zawsze robię jakiś research, nie? Jestem zażenowany poziomem polskiego dziennikarstwa, że nikt nie sprawdził tego.
Dobra, abstrahując jeszcze od e, e, Natalii Janoszek, jak ci się podoba tutaj w CLOUT e, i na którą walkę czekasz najbardziej? Czy może już była taka walka, która najbardziej ciebie e, ciekawiła?
Najmocniej czekam na walkę Tomka Sarary, a w CLOUT podoba mi się zajebiście. Rewelacyjna federacja, naprawdę świetni ludzie, bardzo dobre podejście.
Dobra, w takim razie dziękuję ci ślicznie. Dzięki. Dzięki.